Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. Dobijamy 300 subskrypcji. I nowe wydarzenie jest tutaj, nowe wydarzenie jest w Stumble Guys. Tak jest. Kosmiczne Honey Drop w kosmosie. Powstało 3 godziny. Zagraj. Oh yeah boy. <clears throat> Będzie 5 łapek w górę, kolejny odcinek. Zostaw to. Chłe, chłe, chłe. Dobra, czytywanie. W kosmosie będziemy, tak. Ja to wiem, to jest mapa kosmosnowa. Kosmosny kosmos. Nowa mapa. Ja pierdolę. Nowa mapa, nowa mapa, nowa mapa. Typa. O kurwa. O ja pierdolę. O kurwa, o kurwa, o kurwa. O kurwa, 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 kurwa. Ej, ja przegram. Nie! Pierwszy raz to grałem, to od nowa, od nowa, od nowa, od nowa. Jeszcze raz tego nie patrzcie na to, to jest wstyd. Odbierz to. Zagraj jeszcze raz, tak. <laughs> Zagrajmy jeszcze raz, bo to było wstyd. Wstyd. Tak jest. Tak jest. Mhm. Let's do it, let's do it. Nie ma drugiego jak ja. Puf. Nie ma drugiego jak ty. Puf. <clears throat> Jaki długi, długi, jaki długi, długi, jak długi, długi, jak długi, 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 dług, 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 długi, długi, dług, dług. O kurwa, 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 kurwa. Ja pierdolę, kurwa, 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 kurwa. Ej, to jest ciężko wygrać w ogóle. No. Mhm. Ej, tutaj się nie da wygrać kolejne mapy, no. Ja pierdolę. Mhm. To jest takie ciężkie gówno, że ja pierdolę. Ja pierdolę. Tak jest. Co to jest za... Znowu kosmos, to za kosmos. A, przecież to jest wydarzenie kosmiczne. No to może kosmiczne to będzie? Może kosmiczne, tak. I dlatego kosmos, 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 kosmos. Kurwa debilu. Kosmos, kosmos, kosmos. Kosmos, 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 kosmos. Kosmos, kosmos, kosmos. Kosmos, kosmos, kosmos. Kosmos! Ała. Odchodzisz. <clears throat> Przechodzisz. Żołnierzy kupat. Oh no. Oh yeah, do it. Do it, yes. You do it. Hello, I am Storm. Hehe. Jać. Znowu kosmos. Kurwa, 8 tylko mogło. Kurwa, był pierwszy. Przechodzę, jest, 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 jest. I tak wszyscy spadli, no to musieliśmy wszyscy zginąć. No. <laughs> Musimy wszyscy zginąć. No, ale beka. Ja pierdolę. <clears throat> Ła, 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 ła. Dobra. A live będzie albo w sobotę, albo w środę zrobimy, no. O kurwa mać. Ła, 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 ła. W środę zrobimy live'ika, tak? To jutro, bo dzisiaj jest wtorek. Zapnij ten jebany rozporek. Dobra, pyk, pyk, hop, pyk. Na luziku to robi papyk, pyk. O kurwa. O nie. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ale Stumble Guys na przykład czułość zdupcyło. Widzę, że tutaj jest Co się stało? Co się stało? Co się stało? Bóg mi... Stumble Guys, znalazłem buga. Co za dupsko. Ale 1000... Dobra, to jest gówno, nie? Tak. Ile jest darmowe? 3, 2, 1, puhu! 5, 4, 3, 2, 1. I co to będzie? Co to będzie? Coś specjalnego? Kurwa. Jakbym miał to, to bym kupił to. Mhm. Legendarne, epickie, coś specjalnego. 11% na coś specjalnego. 2000! Wow. Alright. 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 Teraz zobaczmy na normalnym świecie, coś tam nowe.
Idziemy jeszcze raz w wydarzenie. Tak jest. 3 godziny wydarzenia zostało. Yeah. No, zostało 3 godziny, 3 godziny, 3 godziny, 3 godziny, 3, 3, 3. 15 sekund. Szanowny czas oczekiwania 15 siku? 15 siku. Ja pierdziel, 15 siku musisz poczekać. Ja pierdziel, tyle ludzi ma siku. Ja cię dupię. Dzięki za oglądanie i nara.